Przewiduje się, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku będzie ponad miliard osób korzystających z fastów. Brzmi intrygująco? Na pewno. Ale dlaczego mówię o fastach? To jest pytanie do dzisiejszego mojego eksperta, który będzie mówił o modelach biznesowych na rynku telewizyjnym i pojawiających się nowych słowach, nowych znaczeniach, które warto przybliżyć. Dzisiaj razem ze mną Mariusz Stecki, który jest ekspertem rynku telewizyjnego, związany z firmą Gemius, gdzie jest dyrektorem projektów telewizyjnych. I właśnie podczas dzisiejszego spotkania postaramy się wyjaśnić nowe modele biznesowe i nowe znaczenia na tym rynku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mariusz, powiedz proszę, jakie według ciebie są największe wyzwania i oczekiwania widzów na rynku telewizyjnym?
Wyzwania w stosunku do nadawców telewizyjnych oczywiście wynikają z nowych potrzeb ich widzów, z nowych modelu, modeli dystrybucji, z nowych modeli sprzedaży kontentu telewizyjnego. Coraz częściej przed nadawcami stają wyzwania, jak wyjść ze świata telewizji real-time'owej, gdzie tej, której linii linearnej, w której programy następują w po sobie w pewnej wyznaczonej kolejności, do, tej, do tego świata dystrybucji, który znamy z internetu, czyli bardziej na życzenie, czyli kon-, przygotowywanie kontentu pod oczekiwania, e, oczekiwania odbiorcy. E, coraz częściej musimy mówić o modelach e, podawania kontentu nie do dużej grupy odbiorców, tylko do coraz mniejszej, bardziej sfokusowanej na jakimś, na jakimś tema-, na jakiejś tematyce grupy odbiorców. Za tym idą wyzwania nie tylko technologiczne, które oczywiście są niezwykle istotne, ale również te wynikające z przygotowywania tego kontentu, przygotowywania, czyli systemów rekomendacji, systemów badania potrzeb klienta. To wszystko składa się na to, że, że zarówno po stronie nadawcy, jak i przede wszystkim też tych, tych podmiotów, które zajmują się dystrybucją sygnału telewizyjnego, będziemy mieli coraz więcej wyzwań tych związanych właśnie z technologią, ale również związanych z tym, w jaki sposób ten content najbardziej przyja- w przyjazny sposób i najbardziej oddający potrzebę klienta, klienta, czyli odbiorcy, podawać.
Skąd nadawcy mogą uzyskiwać informacje odnośnie tego, czego ich widzowie naprawdę oczekują i jak zachowują się przed różnymi urządzeniami, czy też wykorzystują różne drogi odbioru sygnału telewizyjnego?
No tu na szczęście technologia znowu przychodzi nam e, z pomocą, podaje nam pomocną dłoń. E, Oczywiście to, to, że ta technologia podaje nam pomocną dłoń, wcale jeszcze nie świadczy, że nadawcy z tej dłoni będą chcieli skorzystać. Ale rozumiem, że możemy na chwilę w tym miejscu oderwać się od rzeczywistości i pomarzyć, jak to może będzie w przyszłości wyglądało. No oczywiście dzisiaj telewizje, te tradycyjne telewizje, czyli trady- telewizje linearne, przede wszystkim opierają się na badaniach. I oczywiście ten trend na pewno nie będzie trendem schodzącym, bo badania są niezwykłą, niezwykle istotną częścią e, pozyskiwania informacji o, o odbiorcach. Natomiast nie mogą pozostać jedyną formą. Dlatego, że badania niestety mają wiele, rządzą badaniami, rządzi badaniami wiele uwarunkowań, które powodują, że nie są one aż tak szczegółowe, jak właśnie w momencie, w, jak są wymagane te dane, szczegółowość tych danych jest wymagana w przypadku właśnie tych nowych modeli, o których, rozumiem, będziemy dzisiaj rozmawiali. I no, musimy też zacząć myśleć o, o tym, żeby badania wzmacniać pomiarami. Pomiarami, które, którymi musimy objąć wszystkie źródła dystrybucji sygnałów telewizyjnych. Tak? Oczywiście poczynając od tych tradycyjnych, czyli naziemnego nadawania cyfrowego, gdzie, poprzez, poprzez dystrybucję satelitarno-kablową, tak? I kończąc na tej typ, już typowej dla internetu, czyli rozproszonej dystrybucji sygnałów z wykorzystaniem C D N-ów. Te wszystkie, te wszystkie modele dystrybucji musimy opomiarować. To znaczy, to już się dzieje, więc to nie jest, to nie jest futurologia, to jest rzeczywistość. Natomiast pewną futurologią oczywiście, to znaczy może nie też bardzo odległą, ale nadal pozostaje, jak właśnie połączyć badania z pomiarami, tak aby, aby te preferencje widzów nie były preferencjami badanymi grupowo przez pryzmat badania, nie wiem, opartego na trzech tysiącach odbiorników, czy też fokusach odbior- o, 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 opartych na tysiącu, na tysiącu bad- osób badanych, ale właśnie na setkach tysięcy, czy to aplikacji, czy to urządzeniach końcowych, na których nasi odbiorcy konsumują treści telewizyjne.
No dobrze, czyli mając informacje zwrotne, techniczne o tym, jak konsumenci faktycznie korzystają z przekazów telewizyjnych, można budować nowe modele biznesowe. I jednym z nich, coraz bardziej popularnym w Polsce, jest FAST. Czy możesz rozwinąć, czym jest FAST?
Nowy rodzaj budowania przekazu linearnego, czyli telewizji linearnej, ale w zupełnie nowej odsłonie. Tutaj playlista, czyli tak naprawdę następstwo programów po sobie, nie jest wynikiem zaprogramowania przez kogoś, przez jakąś osobę, która gdzieś wymyśliła sobie, że następstwo tych programów ma być w takiej, a nie innej kolejności, ale jest ta, ta lista odtwarzanych programów budowana na podstawie preferencji. Oczywiście można sobie wyobrazić, że preferencji jednego użytkownika, co w, z punktu widzenia dystrybucji sygnałów byłoby niezwykle trudne, bo wymagałoby, nie wiem, dla stu tysięcy użytkowników przygotowania stu tysięcy fastów. No jest to raczej, no jest to wyobrażalne oczywiście, bo technologia umożliwia unikastowanie przekazów telewizyjnych, ale niezwykle kosztowne, trudne i tak naprawdę na końcu niepotrzebne. No i właśnie dlatego po to, po to potrzebujemy te modele konsumpcji, konsumpcji mediów linearnych, czy też, czy też w modelu na żądanie, aby łączyć te, tych poszczególnych użytkowników właśnie w takie grupy użytkowników, kohorty, tak, modne słowo kohorty.
Kohorty. Mhm.
Ja jednak będę próbował tam, gdzie nie muszę, nie używać angielskich odpowiedników. <laughs> Przepraszam, oczywiście to, to jest absolutny żart. Polskich będę odpowiedników używał i raczej są to grupy użytkowników, które po prostu w, w sposób bardzo zbliżony do siebie konsumują media. Media, oczywiście mówimy teraz o, o mediach, o, o wideo. Natomiast oczywiście można sobie też wyobrazić, że takie fasty, zresztą one już są przygotowywane w radiu, tak? Przecież te wszystkie, e, wszystkie stacje internetowe są niczym innym, tylko właśnie zbliżaniem nas do takiego fastowego, czyli takiego szybkiego na żądanie składania, e, składania kontentu, tak aby on e, jak najbardziej odpowiadał po prostu, jak najbardziej e, zbliżał się do oczekiwań e, odbiorcy.
Dodam tylko, że dla naszych słuchaczy i osób, które nas oglądają, FAST jako rozwinięcie samego skrótu to jest Free Ad Supported T V, czyli też możliwość oglądania tej telewizji, ta, kontentu telewizyjnego za darmo, za pośrednictwem reklamy, która jest pomiędzy poszczególnymi czy to odcinkami, czy też pomiędzy kontentem umieszczana, tak? I proszę powiedzieć, Dzisiaj, z punktu widzenia jakby gotowości rynku, jakiego rodzaju kontentu można, możemy spodziewać się, że nadawcy będą oferować użytkownikom?
No, na pewno w sposób oczywisty fasty mogą być budowane z kontentu, z kontentu telewizyjnego mono lub bardzo tematycznie zbliżonego do siebie, tak? Na przykład, nie wiem, seriale telewizyjne, yy, wszystkie programy, yy, może publicystyczne to nie, bo one dosyć szybko tracą swoją, swoją ważność, ale dlaczego nie? Też wszystkie programy publicystyczne, te wszystkie programy, yy, które wpisują się w, w tematykę, nie wiem, kulinarną, yy, muzyczną, tak? Bo to, to jest też świetny content do tego, żeby, żeby sprzedawać go właśnie w modelu fastowym, nie przygotowywanym dla dużej grupy, jak normalny kanał muzyczny, ale właśnie dla jakiejś specyficznej, specyficznej grupy odbiorców. Specyficznej mówię nie oczywiście o jakichś bardzo skomplikowanych potrzebach, tylko po prostu, no nie wiem, lubiącej jakąś typo, jakiś typ muzyki, albo wręcz typ teledysków, tak? No bo teledyski też niosą za sobą, za sobą nową wartość. Oprócz muzyki mają jeszcze tą warstwę obrazu, ruchomego obrazu, który bardzo często też przez użytkowników, odbiorców, no, zupełnie inaczej modeluje preferencje ich muzy- może nie tyle muzyczne, co właśnie oglądania kontentu muzycznego na obrazie. W, przepraszam, na odbiorniku oczywiście, w modelu wideo. I tutaj można sobie wyobrazić, że praktycznie rzecz biorąc modeli, mode, może nie tyle modeli, co takich małych struktur, które budują nam fasty, może być no, tysiące, tak? Tak jak tysiące jest programów telewizyjnych, które dzisiaj są udostępniane albo w tym typowym takim modelu <clears throat> telewizji linearnej, albo w modelu na życzenie. To każdy taki odcinek można sobie wyobrazić jako część składową takiego fasta, tak? Czyli zamiast, nie wiem, typowo, te, typowo kanału tematycznego, który serwuje nam znowu niestety telewizję te, linearną, która, z której my wybieramy, nie wiem, dwadzieścia do trzydziestu procent kontentu, który nas interesuje. Można sobie wyobrazić właśnie tworzenie takich, takich kanałów, które, nie wiem, w sześćdziesięciu, siedemdziesięciu albo nawet osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu procentach są odpowiedzią na nasze, na nasze potrzeby, na nasze oczekiwania w stosunku do takiego kontentu.
Oczywiście znowu no tu powstaje pytanie, na podstawie czego te preferencje odczytywać. No ale właśnie od tego są badania i, i pomiary telewizyjne, które na podstawie jakichś tam modeli badawczych połączonych z, z twardymi danymi pomiarowymi po prostu budują, budują taki profil behawioralny, jak, jak dany odbiornik czy dany użytkownik korzysta z tego kontentu, w jakim okresie, w jakim czasie, z jakiego kontentu najczęściej korzysta. No i oczywiście można na podstawie tego, posiadając zarówno te narzędzia badawcze, narzędzia pomiarowe, ale też nie, nie zapomnijmy o narzędziach rekomendowania treści, tak, które akurat w przypadku modelu fastowego niezwykle są istotne.
Są niezwykle istotne dla samych treści, ale również dla reklamy. Tu chciałam tak gładko przejść do tematu Dynamic Ad Insertion, czyli serwowania reklamy personalizowanej, która zarówno w fastach jest niezwykle istotna, ale w ogóle na rynku telewizyjnym zaczęło się o D A I-u czy Addressable T V dużo mówić i chciałabym dla Państwa, naszych słuchaczy, ale również dla nas, żebyśmy wyjaśnili sobie, czym jest D A I i w jakich kontekstach o D A I-u można mówić, a w jakich powinno pojawiać się słowo Addressable T V.
Znaczy tak, jeżeli chodzi o D A I, to jest pojęcie bardziej, wydaje mi się, technologiczne niż odnoszące się do rynku reklamowego. Tak, tak naprawdę jest to po prostu technologia umożliwiająca podmianę reklamy, która w sposób zaprogramowany pojawia się w normalnym kanale telewizyjnym, takim linearnym. Zaprogramowane, czyli gdzieś przygotowane są bloki, bloki reklamowe, budowane znowu na podstawie intuicji, wiedzy człowieka o modelu konsumpcji, czyli o tym, jakiego widza przed ekran ściągnie ten model, ten kanał linearny. I te reklamy chcemy w modelu dajowskim zastąpić reklamą właśnie przygotowaną już bezpośrednio pod użytkownika, pod odbiorcę. Czyli nie adresujemy tej reklamy po kontencie, który jest oglądany w danym momencie przez danego użytkownika czy przez dane urządzenie, tylko profilujemy ją właśnie pod preferencje tego urządzenia czy tego użytkownika. Czyli zamieniamy reklamę pro-, programowaną przez człowieka na programowaną przez urządzenie, które wiedząc, jaki jest model użytkowa-, model konsumpcji treści danego użytkownika czy danego urządzenia.
W jakimś szerszym okresie czasu, tak? Są te informacje zbierane.
Tak, w szerszym okresie czasu.
Mhm.
Tak, oczywiście muszą być te pro-, te, y, informacje zbierane. Taki znowu z takich, y, cząstkowych, infor-, z takich całościowych informacji o danym użytkowniku czy danym urządzeniu budujemy jego profil, konsumpcji treści, taki model behawioralny, i wtłaczamy ten jedno urządzenie znowu w tą kohortę, o której mówiłaś, czyli w, tej, w, w tą grupę użytkowników, które mają jak najbardziej zbliżony model konsumpcji treści. I dzięki temu zamiast, zamiast sprzedawania kontaktów użytkownika z reklamą, czyli takiego typowego modelu G R P-sowego, który króluje nadal w telewizji linearnej, przechodzimy już do takiego modelu linearnego, gdzie tak naprawdę nie sprzedajemy kontakty, tylko sprzedajemy użytkowników realnych, tak? Czyli wiemy, jak ten użytkownik się zachowuje i jak możemy, jak możemy go lepiej sprzedać niż w takim modelu G R P-sowym.
Czy można powiedzieć, że telewizja zazdrościła rynkowi internetowemu takiego dokładnego targetowania treści?
Nadal zazdrości chyba, <laughs> dlatego że tych kanałów linearnych ze względu na model ich dystrybucji bardzo często nie można w takim modelu sprzedawać. Ale no właśnie tutaj na e, e, tutaj wychodzą, wychodzi technologia naprzeciw hmm.
Naprzeciw.
oczekiwaniom właśnie wszystkim nadawcom linearnym i umożliwia w tych modelach dystrybucji, a właściwie dzisiaj we każdym modelu dystrybucji możliwe jest podmienianie dynamiczne reklam, no bo zarówno na, na, na każdym urządzeniu typu set-top box, czy to podpiętym do urządzenia, do kabla, czy do podpiętym do internetu, czy też podpiętym, przepraszam, nie podpiętym, ale podpiętym do internetu, ale zasilanym przez sygnał satelitarny, jest możliwe podmienianie tych reklam. Oczywiście nie jest ono aż tak skuteczne, jakbyśmy tego chcieli, czyli nie jest podmieniane na urządzeniu, tylko na serwerze, ale jest możliwe, czyli jesteśmy w stanie jesteśmy w stanie ten sygnał, sygnał oryginalny, w sensie oryginalną reklamę zaszytą w kanału, w kanale linearnym, podmienić każdą dowolną reklamą serwowaną w modelu już takim typowym dla internetu, czyli dedykowaną dla danego użytkownika, co powoduje, że zamiast reklamy Coca-Coli, której po prostu dany użytkownik wcale nie będzie oglądał, damy mu reklamę, która faktycznie istotnie zaadresuje jakieś jego potrzeby i, i będzie przez niego oglądana, a nie pomijana. Tak. W związku z tym i co, co ważne dzisiaj, D A I pojawia się już również w przestrzeni nadania cyf- nadawania naziemnego cyfrowego, też z wykorzystaniem oczywiście internetu, ale czyli telewizor musi być podłączony do internetu, ale no, przechodzimy już w taki model, gdzie praktycznie rzecz biorąc przy coraz większym nasyceniu jednak łączami internetowymi i to łączami o dobrej jakości, światłowodowymi, czy też doprowadzającymi sygnał gdzieś na poziomie jednego gigabita do każdego gospodarstwa domowego, jesteśmy po prostu w stanie podmienić tą reklamę praktycznie rzecz biorąc na każdym urządzeniu, które w jakikolwiek sposób podbiera linearny sygnał telewizyjny. I to jest, to jest D A I. Dużo słów, a tylko trzy litery.
D A I funkcjonuje już na rynku polskim, więc użytkownicy mogą korzystać z tej technologii, ale nie jest tak bardzo mocno zagospodarowana w każdym przedsiębiorstwie mediowym. To jest oczywiście droga, która teraz się wydarza. Wydarza się też dzięki możliwości pozyskiwania informacji technicznych odnośnie potrzeb, potrzeb widzów, ale reklama D A I jest też takim przyczynkiem do kolejnego rozszerzenia bardziej takich osobliwych, targetowanych treści do użytkownika, nie tylko pomiędzy treściami kontentowymi, tymi docelowymi, ale również pojawia się nowe zjawisko, nowy sposób komercjalizacji, jak virtual product placement, czyli możliwość w samym przekazie treści targetowania reklamy produktów lokowanych.
Właśnie może nie reklamy, tylko właśnie pro-, lokowania produktów. Tak, zjawisko bardzo ciekawe, szczególnie pod względem technologicznym. Trudno mi jest oceniać, na ile jest to produkt, który zainteresuje reklamodawców, ale pod względem technologicznym jest to bardzo ciekawe wyzwanie, szczególnie z uwagi na konieczność bardzo inteligentnego, in, przepraszam, inteligentnej analizy obrazu. Szczególnie, że jest to obraz ruchomy, w związku z tym on się zmienia w czasie, ale naprawdę daje bardzo duże, bardzo duży potencjał bardzo ciekawego lokowania produktów, takiego bardzo intuicyjnego, czyli wprowad-, ale też i um, właśnie zmieniającego się w zależności od preferencji użytkownika. Można sprowadzić to do, do, takiej, do, do takiego modelu, w którym odbiorca, widząc stół, nie wiem, prezent, tak, na, na tym stolu zamiast szklanek, które tutaj widać, pojawią się, nie wiem, na przykład butelki z, z z jakimś napojem, co może doprowadzić do sytuacji, gdzie, przepraszam, użyję znowu swojego ulubionego porównania, zamiast puszki Coca-Coli yy, czy pojawi się Pepsi i odwrotnie, tak?
Na przykład u nas mamy, mamy stół, tak? Mhm.
W zależności od tego, jaka jest preferencja yy, naszego odbiorcy. Yy, futurologia? Już nie, bo jeżeli faktycznie jesteśmy w stanie tworzyć te modele odbioru treści, na ich podstawie jesteśmy, bo, jesteśmy w stanie budować modele preferencji yy, zakupowych, tak? To jesteśmy w stanie powiedzieć z dużą dokładnością, że ten użytkownik nie będzie zainteresowany tym, czy na tej stronie, na tej, na tym stole stoi szklanka wody, czy napój energetyczny, ale może być na przykład zainteresowany jakimś zdrowym sokiem wyciskanym, prawda? Więc o ile szklankę wody zupełnie zignoruje, o tyle sok na przykład, nie wiem, wyciskany z żurawiny, bo on akurat go preferuje, może go zainteresować i, i może przyciągnąć jego uwagę. Jeżeli jeszcze przy, będzie stał przy ulubionym jego prezenterze sportowym, no to może faktycznie zainteresuje go, żeby ten sok zakupić. Ja patrzę na to po inżyniersku, ale oczywiście przypuszczam, że specjaliści od reklamy, szczególnie od budowania właśnie takich przekazów podprogowych, w cudzysłowie oczywiście podprogowych, yy, może być bardzo interesujące, tak? A przede wszystkim uwalnia, yy, uwalnia olbrzymi potencjał nowej przestrzeni dla, dla umieszczania reklamy, którą jak wiemy, yy, przynajmniej yy, ludzie, którzy zajmują się reklamą telewizyjną, coraz bardziej brakuje tej przestrzeni wolnej.
Powiedziałeś o futurologii. Chciałabym, żebyś teraz tak mógł się zrelaksować i pomyśleć, jakie w przyszłości, nawet tej dalekiej, mogą być nowe modele na rynku telewizyjnym. Czego można się spodziewać?
Hmm. No moja odpowiedź może nie być zgodna z twoimi oczekiwaniami, bo jak <laughs> doskonale wiem, zupełnie inaczej postrzegamy potencjał linearnej telewizji. Ty uważasz, że z czasem ona zniknie. Ja uważam, że może będzie coraz uboższa w sensie odbiorców, aczkolwiek też nie, nie, nie przewiduję, żeby to było tak, aż tak daleko. Natomiast absolutnie wydaje mi się, że w jednym jesteśmy zgodni, że coraz częściej, nawet jeżeli przekaz nie będzie dopasowywany do odbiorcy, coraz częściej reklama będzie dopasowywana do niego. Dlaczego to jest tak istotne? Dlatego, że wiemy, że reklama nietrafiona po prostu męczy użytkownika. Ona go męczy, stresuje, frustruje i, i powoduje po prostu mniejszą lojalność. To twój konik, więc tutaj oczywiście nie będę w żaden sposób chciał z tobą prowadzić jakiejkolwiek dyskusji, ale tak, zgadzam się, że im częściej ta reklama, a nawet może nawet nie reklama, tylko przekaz pomiędzy odcinkami będzie dopasowywany do odbiorcy, tym mniejsza będzie po prostu jego skłonność do odejścia od danego kontentu. Ja nie mówię, że od stacji czy, czy tam od nadawcy, ale od danego kontentu, czyli nie będzie powodowała po prostu porzucenia kontentu dla szukania jakiegoś innego, który jest dla niego albo ciekawy, albo równie ciekawy, czyli będzie komplementarny, albo, e, albo będzie zastępował po prostu ten przekaz, który dotąd oglądał. W związku z tym um, nie wierzę w to, znaczy inaczej, jestem zwolennikiem teorii, że telewizja linearna nie będzie się, nie będzie przechodziła do lamusa. Natomiast coraz częściej reklama ta taka trafiająca do szerokiej rzeszy, czyli ta taka typowa dzisiaj dla telewizji linearnej, będzie odchodziła do lamusa i oby to stało się jak najszybciej, bo im szybciej, w moim odczuciu, nadawcy linearni przejdą właśnie na ten model, tym dłużej będzie trwała ich obecność na rynku. Czyli domniemuję, że jeżeli nic z tym nie zrobią, to ludzie przejdą właśnie do takich modeli, w których przekaz jest budowany na, według ich oczekiwań. Ale jeżeli ta reklama nie będzie inwazyjna, nie będzie dla nich po prostu odrzut, odpychająca, tylko będzie właśnie spełniała ich oczekiwania albo ich potrzeby, adresowała ich potrzeby, tym dłużej zostaną przy telewizji linearnej, która niesie za sobą jednak pewien komfort taki, że ktoś przysz-, ktoś tego researchu, co może nam się spodobać, dokonał za nas, tak? I są tacy ludzie, ja jestem takim, taką osobą leniwą, nie chcę cho-, nie chcę szukać spośród stu tysięcy e, propozycji, chcę, żeby ktoś to zro-, za mnie zrobił i przygotował dla mnie ten content. Po prostu jestem leniuchem i dla takich leniuchów jak, jak ja, telewizja linearna może być y, nadal interesująca, tylko musimy jako odbiorcy tej linearnej telewizji być coraz częściej traktowani jako pojedynczy odbiorca, tak jak w internecie, a nie jako rzesza odbiorców. Może inaczej, pojedynczy to za dużo, ale jako grupa, czyli kohorta, czyli właśnie tak, żebyśmy byli coraz bardziej personalizowani. Nie wiem, oczywiście z drugiej strony, czy wielu takich leniuchów jak ja będzie chciało być podsłuchiwywa-, podsłuchowywanych, tak, jak to się brzydko mówi, ale e, myślę, że jeżeli będzie to nam zapewniało nadal anonimowość, a takie są te modele właśnie pomiarowe, zachowujące tą anonimowość, to nie będzie nam to po prostu przeszkadzało.
Życzę Państwu otwartości i poszukiwania idealnego modelu odbioru telewizji i treści wideo, wykorzystujących oczywiście nowe technologie, nowe rozwiązania, ale takie, jakie będą dla Państwa wygodne, czy jesteście leniuchami, czy też nie. Dziękuję bardzo. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.